Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside, a w dzisiejszym odcinku tierlista technik Hissatsu z drugiego sezonu Inazumy Eleven. Yy, tak, O G. Jakby co, po, pod poprzednim odcinkiem, czyli wczorajszym odcinkiem, napisaliście mi kilka niemiłych komentarzy. Nie, a tak serio napisaliście, że średnio to wyszło, że yy, ktoś tam napisał nawet, że to wygląda, jakbym nie znał anime, i powiem wam szczerze, nie pamiętam wszystkich technik Hissatsu, po drugie, zlewają mi się niektóre techniki Hissatsu z innym sezonem, po trzecie, jestem już na Chronostone'ie i O G pamiętam jak przez mgłę niestety, mimo tego, że oglądałem wiele razy O G, jakby nie pamiętam technik, które zostały użyte raz albo dwa, maksymalnie trzy razy. Pamiętam techniki, które były często używane albo które jakoś zapadły mi w pamięć, to normalne, dlatego przepraszam, jak się gdzieś mylę, ale no jestem tylko człowiekiem. Druga sprawa, przez to, że mnie tak ściśnie, pocisnęliście, jeżeli pod tym materiałem dobijemy pięćdziesiąt łapek w górę, następny odcinek będzie o quizie z Inazuma Eleven i tam dowiecie się, że wiem wszystkie najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o Inazuma Eleven. Oczywiście quizy też możecie mi podsyłać w komentarzach, ja na razie zau-, zauważyłem, yy, znaczy znalazłem na aplikacji same quizy, że jest tam coś o Inazumie, więc postanowiłem, że sobie z tego nagramy odcinek. Dobra, bez dłuższego przedłużania możemy lecieć i powiem tak, nie będziemy tutaj oceniać technik z pierwszego sezonu, bo już sobie oceniliśmy. Będziemy oceniać techniki tylko z drugiego sezonu i zaczynamy sobie od techniki, yy, to jest ta, a, jeszcze musimy za-, zacząć sobie od kryterii, no to Sigma, yy, no good, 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 dajmy, że good, good, yy, tutaj dajmy, że mid, znaczy, że może być, może być, może być, słaba, yy, słaba i co to jest, co to jest, co to jest, dobra. Yy, Okej. Od czego możemy tutaj zacząć? A, i jak to, to że Mark użył boskiej ręki w drugim sezonie, to, to jest nieważne. Skupiamy się na nowych technikach. Zaczynamy sobie od... Dobra, dobra, widzę, że to jest po kolei, więc tutaj spoko. To jest ta technika obronna tych, tej, tej drużyny Tori, tych agentów specjalnych, więc damy sobie, że w sumie chciałbym tym obronić Victory Road strzał. Imo good good. Dajemy to w good good. Yy, dalej, mamy Aikido. Jezu, jak ja nie lubię, jak w Strikersach wymawiają tą, techni-, tą technikę. Yy, Aikido, Imo... Powiem szczerze, łatwo to byłoby chyba skąd... Ale to jest jakaś sztuka walki. No dobra, dajmy, że może być, ok? Może być. Co my tutaj jeszcze mamy? Yy, okej, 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 okej. Mamy wieżę, tak, to jest wieża. Wieża jest Sigma. Wieża, mega dobra technika. I ja się czasami dziwiłem, jak, dlaczego oni tak łatwo ją na przykład niszczą, nie? Ci ali-, Alienusy, no ale oni byli dwa razy lepsi od nich. Astro Break. Astro Break według mnie, jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, Sigma totalna. Jakby, ja wiem, no, albo nie, dajmy good good. Dajmy good good pod takim względem, że yy, są lepsze techniki od tego, ale naprawdę jak zobaczyłem tę technikę za pierwszym razem, to miałem taki: Jezu, co tu się dzieje? Ale to w sumie chyba normalne, bo po O G sezonie zobaczenie czegoś takiego naprawdę, no, było takie troszeczkę niepokojące i też takie, Spoko. Yy, dobra, tutaj mamy Ice Grando. Ice Grando, fajna techniczka, dajemy w good good, nie, nie dałbym w Sigmę, dałbym w good good, fajnie zamraża przeciwnika. Bardzo lubię tą technikę, jeżeli chodzi o animację w Strikersach i Victory Roadzie, ponieważ fajne miny robią przeciwni-, yy, robią gracze, którzy zostają zamrożeni. Okej, co my tutaj dalej mamy? Mm, to jest Sijombur, to jest, nie wiem... Czy smocze uderzenie było już w tym sezonie? Chyba było, dajemy na Sigmę. To mógłby być w ogóle awatar y, Kevina w Go. Dobra, następnie, następnie, co my mamy następne? Oj, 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 i się zaczyna. Nie wiem, co to jest, w sensie... Nie kojarzę po obrazku totalnie. Okej, to nie wiem, co to jest. Yy, przepraszam was, widzowie, no nie wiem. A czekaj, a to nie jest ten ogni-, ta ognista obrona? Czekajcie, ja mogę sobie to przybliżyć? Tak, to jest chyba ognista obrona. Dobra, nie, to kojarzę. Już wiem, co to jest. Dobra. Yy, daj mi minus. Minus, minus, minus. Dobra. Już wiem, co to jest, widzowie. Yy, to jest ta yy, obrona tego bramkarza z... Tam, gdzie był Scotty. To jest obrona tego bramkarza. To ona nawet, no może być, nawet spoko. Albo nie, to było słabe, słabe. W sensie efektywnie fajne, ale no średnie. Nawet tego chyba w grze nie ma. Nie, na pewno tego nie ma w grze. Dobra, mamy to. Gaminedes chyba Proton to jest. Yy, no to to dajemy, że good good. Bardzo fajna technika, lubię tą technikę. Pewnie dlatego, że mało się pokazywała. Goten Penguin jeden. No ja lubię, jak yy, postacie cię... <laughs> Nie, nieważne. <laughs> Dajemy na Sigmę. Jakby fajny wątek był z tymi zakazanymi, te zakazanymi technikami, ponieważ wcześniej on się nigdzie nie pojawiał, to jest jakby nowa rzecz, którą wprowadzili. E, fajnie, w sensie fajny wątek był z tym, dlatego damy na Sigmę. No i też jest mocne, nie? To się przebiło chyba przez Majina za, na początku i jeszcze Jude'owi rozwaliło nogę, pamiętam. Ale w sumie z drugiej strony właśnie Mark to potem zatrzymał, tylko on to zatrzymał po tym, jak Jude kopnął w piłkę. Czyli niby masz zakazaną technikę, która imo powinna wpadać zawsze, to powinna być w ogóle jakaś kontra według mnie na kosmitów, a się okazuje, że no Mark Evans może to normalnie Majinem zablokować, jeżeli ktoś to przyblokuje, więc tak szczerze, może good good bardziej? Coś takiego. Dobra, Kieł Bestii. Kieł Bestii był gównem, jakby bez razy, nie? Ale ogólnie to, co zrobili z Kingiem, to, to, to King to taki drugi Dwalin, można powiedzieć, nie? Macie w pierwszym sezonie, że on jest najlepszym bramkarzem Japonii, po czym Mark Evans to go z palcem w pupie rozwala. Yy, dodatkowo potem dostajecie sezon, gdzie Zeus, znaczy nie dostajemy sezonu, jeszcze Zeus ich rozwala jak chce. Następnie mamy drugi sezon, gdzie on się wywala po kieł, po, po technice Kieł Bestii, gdzie no średnio to wygląda.
Co my tutaj dalej mamy? Yy, mamy Eternal Brizado, yy, to jest Sigma, to jest w ogóle moja ulubiona technika sezonu drugiego, naprawdę mi to siada, bardzo mocna i fajna technika. I to, jak to w ogóle zamroziło bramkarza tego z pierwszej drużyny, przepiękne, fajna technika. Okej, to jest ta technika bramkarska. Yy, no okazała się średnia mimo wszystko, więc dajemy, że może być. Jakby szkoda, że jej nie ma w Strikersach, mam nadzieję, że w grze się pojawi. W N D S-ach jest na pewno. Co my tutaj jeszcze mamy? To jest Gravitation. Gravitation good good, bardzo fajna technika. Ziomek musi kręknąć. <laughs> Znaczy w anime to chyba polegało na tym, że po prostu chyba piłka się wbijała w ziemię i oni nie mogli kopnąć piłki, ale w Strikersach jest taka animacja, że ziomek kręka przed tym, przed tym gościem wykonującym, więc to jest fajne. E, idziemy dalej. E, Boska ręk... Nie, to zaraz. E, Dark Tornado. Dark Tornado tak, padło w drugim sezonie, więc dajemy Dark, Dark Tornado, fajna technika, good good, nie jakoś mocna, ale good good, bo to takie przerobione ogniste tornado. Co my tu jeszcze mamy z tego sezonu? Yy, Nathan i Taraska? To jest kiwka, to jest kiwka, z tego co pamiętam. Co to jest z tym smokiem? A, to jest chyba yy, Dragon Blizzardo czy coś takiego, tak mi się wydaje. No to to jest spoko, to jest Sigma technika. Ona się chyba raz pojawiła, bo Kevin dostał kontuzji. Dobra, to dajemy, że... No co to jest w ogóle? Wywarcie to. To w ogóle techniki tych dziewczyn. To jest... Yy, to jest yy, deszcz meteorytów. Yy, fajna technika, dajemy na good good, spoko. Jeszcze miała impact, duży impact. Yy, to jest chyba... Co to jest? To jest ta kiwka, to jest kiweczka chyba. Ona jest w Victory Roadzie, dajemy good good, bo o nie, dajemy na Sigmę. Ona tak wysadzała chyba przeciwnika, jeżeli dobrze myślę, co to jest. E, Okej, następne. Mamy tutaj tą potrójną technikę ziemia, chyba tak to się nazywało, nie jestem pewien. Dajemy ziemię na Sigmę, no mocne to było, mocne, mocne. E, tutaj mamy technikę Scottiego, good good, fajnie się kręcił i fajnie tam, tam tempo piłki zanikał. Mamy e, Marshalla Dwalina, e, good good, spoko technika. Nie, nawet szczerze, nie, w sumie Dwalin był słaby, no przypomniałem sobie, kto ją wykonywał. E, idziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy z technik? Mamy boską rękę Darena. No nie oszukujmy się, jak zobaczyliśmy, że jakiś ziomek kopiuje techniki, no to mieliśmy takie wow, ale super, znaczy wow, co tu się właśnie dzieje, więc no dam to, dam to na good good, boską rękę miał fan nawet spoko. Yy, to nie wiem, co to jest za L G B T shot, tutaj się przyzna, ale i tak daję na co to jest. Yy, to jest technika tych, mm, weź, co to jest w ogóle. No, ja to pamiętam, jakby wiem, o co tu chodzi. To jest z tej drużyny Darena, oni w ogóle mieli dziwne techniki Hissatsu, z tego co pamiętam z anime. Co tu jeszcze jest ciekawego? Vulcano Kato, no to pamiętam, Sigma technika Bobiego, fajnie. Eee, co tu jeszcze jest? Co to jest? To jest chyba technika e, Tsunamiego. No to dajemy na good good. Tsunami miał fajną technikę. Nie, w sumie dajemy na Sigmę.
Wiecie, ile on hektolitru, hektolitrów wody cały czas wlewał na boisko? Ziomek był mega dojumany, żeby użyć tej techniki musiał cały ocean wiaderkiem zabrać. Mamy stopę. Stopa jest... No w drugim sezonie ona nie miała jakiegoś mega impaktu, więc damy, że spoko. W sensie on nawet nie grał w meczu, nie? Więc no. Tutaj mamy technikę Torcha, Sigma oczywiście. Mm, tutaj mamy technikę... Ej, to jest ta technika, gdzie te góry się robiły, to też Sigma, fajna technika. Yy, tutaj mamy... Nie, to nie, czekaj, bo już się gubię. Nie, yy, pięść nieskończoności Sigma. Pięść, pięść nieskończoności czy sprawiedliwości? Nie pamiętam już. Yy, to jest Arrow, to jest chyba long shot, z tego co dobrze pamiętam, Sigma. Yy, tutaj strzał Axela Sigma, on rozwalił tym strzałem Dwarina, tak w sumie przypomniał mi się troszeczkę pierwszy mecz z Królewskimi. Yy, tutaj mamy, no to też było Sigma, fajnie zamrażali tym, tą techniką. Tutaj mamy jakieś wodne coś, nie pamiętam tego tak szczerze, dam, że słabo. Nie, dobra, dam, że może być, bo to w sumie Jacka powaliło. Yy, to jest ta... Nie, zaraz, musimy iść po kolei. Bo już się gubię. Mojang Zin, Sigma, mimo wszystko. Yy, tutaj mamy... Tego bramkarza średnio pamiętam, ale miał fajną technikę, więc Sigma. Majin Handa. Yy, Darrenowi hukowo ona, ona wyszła w końcu Darrenowi, ale hukowo ona wyszła, więc damy good good, ale no to nie jest, to nie była Majin Handa yy, Marka Evansa. Totalnie to był inny poziom, to był poziom niżej fest. Tutaj mamy Megaton Hecton, oczywiście Sigma, bo Mark Evans. Nie, fajna technika, tak wymyślenie techniki główką, spoko. Yy, co to jest? To jest jakieś kosmiczne wyładowanie, coś takiego, nie pamiętam tak szczerze. Dajmy, że to jest Sigma, bo wygląda jak Sigma. Yy, Pierwsza technika w ogóle, której nie pamiętam, albo druga. Co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj Panda Tue. Panda Tue jest super. Nie pamiętam, jak to w polskim jest, ale wiem, że w Strikersach jest ciągle Panda Tua! No, coś takiego. Dobra, tutaj mamy Muken Zahander, pierwsza oryginalna technika Darena, Sigma, fajna technika. Tutaj mamy Blizzardo, kolejna Sigma technika z anime. To jest Gazer i, i Gazer to wykonywał z tym, z Torchem. Okej, dużo jeszcze w ogóle tych technik. Mamy to, to, tutaj, nie, to te, tego już nie. Taigi nie. To chyba nie. Nie, na ziemi się kończy, na ziemi się kończy, dobrze mówię? Nie, tu jeszcze są. Okej, dobra, to lecimy. Yy, to, je, to wiem, co to jest, to Sigma oczywiście, wyładowanie meteorytu. Yy, co my tu jeszcze mamy?
Yy, to jest perfekcyjna wieża Sigma, bo to się w trójkę robiło, fajna technika. Yy, Legendary Wolf Sigma, to wtedy jak Sean Frost yy, połączył swoje dwie, dwa wcielenia, albo w końcu odzyskał swoje życie. Yy, tą technikę bardzo lubię, Sigma, nie mogę się jej doczekać używać w Victory Roadzie, bardzo lubię tą technikę. To jest chyba Tikuno, Tikuno i on tak fajnie to mówi. K W, jak broni jeszcze, zaczepista technika. To, to jest chyba, wiem, to jest Supernowa yy, Sigma. Yy, dobra, mm, co my tu jeszcze ma? To jest ten pingwin kosmiczny, to jest Sigma. Ile ja daję technikach Sigma, ale ja to oceniam pod względem tego, jak mi się one podobają, jakby co. Ziemia to też jest Sigma, to jest w ogóle chyba najbardziej O P technika, jeżeli chodzi o drugi sezon. Co my tu jeszcze mamy? Mamy teraz to V, no to dajmy, że to było good good. W końcu bezużyteczne postaci były użyteczne. Tutaj też good good, fajnie Nathan tutaj kiwał. Tutaj mamy technikę Axela i Shona, to Sigma. Mm. Dark Phoenix, Boże, Sigiemka totalna. Tutaj mamy technikę Toda, no to, no to może być, to nie było jakieś mega mocne. I czy my już właśnie skończyliśmy? Mamy boską rękę jako... Tak, skończyliśmy, bo już tu chyba nic nie ma. Okej, to jak to wygląda? Ej, ja dałem tylko jedną technikę na słabo. Te, to ja chyba źle zrobiłem. Sigma. Dobra, ej, zastanówmy się tak jeszcze porządniej. Dobra, pod względem skillowym, pod względem skillowym, pod względem skilla. No, wieża, no dodajmy, że wieża good good. Zmieńmy to. Imo, smocze uderzenie potrzebne, Eternal Blizzardo potrzebne. Yy, to jest ten smok rodowy, to potrzebne. Ta technika spoko, ta technika spoko. Dobra, cięcie good good. Yy, Torch technika spoko, no to, to też, też, też dam na good good. Yy, Pięć sprawiedliwości zostaje, Arrow zostaje, to zostaje, to zostaje. Ej, nie ma tej ognistej techniki, czy ja pominąłem? Będzie tu gdzieś ta ognista technika? Ten wślizg ognisty? Nie, nie ma. Okej, no dobra. Eee, tutaj Mojang Zin, to... Dobra, to to też dam na good good, bo to też nie było jakieś mega mocne. To zostawiamy. Panda Tue też, dobra, dam na good good. To było spoko, to było mocne, to było mocne, to było mocne, to było mocne, to było mocne. To było mocne, to było mocne, to było mocne. To było... No i w sumie git, nie? No i teraz zobaczmy, czy z good good trzeba coś usunąć. No to dobra, to to dajmy, że może być, nie? Ale szczerze nawet spoko to było. Yy, to czy dać good good? No porównajmy ze wszystkimi innymi technikami. No tak, no zgadza się. Yy, Gaminedes, Dark, no w sumie Dark Tornado można dać na może być, bo to w sumie nie było jakieś mega mocne. Mm.
No i to też dajmy na może być. No i tyle, widzowie. Tak wygląda moja tier lista, tak wygląda Sigma, tak wygląda Good Good, tak wygląda może być, tak wygląda słabo i co to jest. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Tutaj wiedziałem o dziwo więcej i powiem wam tak, wydaje mi się, że tutaj po prostu są lepiej zrobione obrazki i to potwierdza tylko moją tezę, że tamten odcinek y, wyglądał jak wyglądał właśnie przez to, że twórca tier listy dał słabe obrazki. Jakby tutaj mamy... Nie, no tutaj też są podobne, no ale to nie wiem, może ta sama osoba to robiła, tylko może znalazła lepsze obrazki, albo ja naprawdę lepiej pamiętam drugi sezon, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jak wy byście to zrobili, jak wy byście to ocenili i piszcie też w komentarzu, e, jakie materiały chcecie następne zobaczyć. Tyle ode mnie, siemaneczko.